I don't think so. No, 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 no.
Dobry wieczór, z tej strony MatiGames. Zapraszam na 137 odcinek z gry Fortnite. Będziemy grać tryb gry rankingowe Battle Royale na solo. Dokładnie tak, że odpalam już Fortnite'a i jedziemy. Później spróbujemy live zrobić Fortnite'a 138. Jak damy radę, mam nadzieję, że się nie będzie problemów, bo może powodem był ten internet pechowy, znaczy te pechowe warunki, że strasznie wiał wiatr, to może przez to mieliśmy słabe problemy z internetem, nie dało się live'a zrobić, ale myślę, że teraz będzie ok, nie? Zobaczymy. Także nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite, bo to mnie motywuje do działania i tworzenia nowych filmów, na przykład z Fortnite'a i innych gier na kanale, no i live'ów. No i też mój cel, czyli 700 subskrypcji do końca września tego roku. Dokładnie tak. Także zachęcam Was do tego. No i też zapraszam serdecznie do obserwacji mnie na moich mediach społecznościowych, na moim TikToku, Instagramie, Snapchacie. Będziecie podane wszystkie linki w opisie, oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. Mojego TikToka, Instagrama i Snapchata, gdzie również nazwa będzie podana. Też zapraszam na grupę Społeczność Matiego na Discordzie, która będzie też podany link w opisie, oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. Też serdecznie zapraszam na grupę widzów kanału Mati Sumata na Facebooku, do której będzie też podany link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. I myślę nad nazwą zmiany grupy, na tą mojego nazwę mojego kanału Mati Games zmienimy na pewno. No i też serdecznie zapraszam do współpracy ze mną przez e-mail mateuszkutapraca@wp.pl. Jeśli chciałby ze mną ktoś skontaktować, proszę kierować, będzie już podane oczywiście w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite. Także życzę miłego oglądania. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Może uda się zniszczyć wrogów dzisiaj. Ich pokonamy wszystkich. Dobra, mamy Travisa Scotta. Także jazda. Teraz zrobimy szerywnik w live. Mam na myśli, że szerywnik, że nie będziemy nagrywać tego, jak się ładuje nam gra, bo to bez sensu. No jesteśmy w gierce. Czekamy teraz za gierką, aż rozpocznie się nam. Travis Scott! Mój ulubiony raper z Ameryki. No, ulubiony raper Travisa Scotta, jego rapy. Fajną ma muzykę. Goosebumps, czy jeszcze Hide the Room, czy jeszcze co tam jest fajnego. Zapomniałem, czy nazywa ta piosenka.
Seeds come out, o, to też jest fajne. No. Dobra, dawajcie na rafta. Na raft lecimy, zobaczymy, nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Oświetlenie nie włączam pod biurkiem. Może włączę za chwilę. A może na live podłączę pod biurkiem, ok? Na live zrobimy, o. Dobry pomysł? No. Że jedziemy z gierką. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Lecimy na raft, zobaczymy, jak nam pójdzie. Uuu, lucik od Tuma. Pompa. No nie dedłem, no nie zabij mnie. O, myślę, że na raft możemy polecieć, nie? Na raft polecimy, no. Na raft, na raft. Mhm.
No tak, możemy lecieć na raft. No. Typy są jakieś, czy co? Dedać to nie wiem. Dedne. Jednak wiecie co, ja tę fotę troszkę jednak zregulował, bo... Nie, jak typ tu jest? Dedaj! No nie, dedłem. Dobra, ostatnia gierka jak to będzie, ok? Spróbujemy ostatnią gierkę. Może ta będzie udana. Jedziemy z gierką. Gdzie polecimy, to nie wiem. A może na raft. Jeszcze jedno. Może na raft znowu polecieć tam.
Meki zabił, nie. Ten raft cały czas. Dobra, spróbujemy dalej, tak. Nie ma poddawania się. Jedziemy, dawajcie. Lecimy! Dedłem, nie.
Jeszcze czarny rycerz mnie zabił. Czarny rycerz, czarny rycerz mnie zabił. Czarny rycerz, czy wy to widzicie? Czarny rycerz mnie zlikwidował. Ja nie mogę. Dobra, nie, ja. Dobra, jeszcze jedna gierka. Próbujemy. Jedziemy, dawajcie. Nie, kończę ten odcinek. Nie ma sensu go ciągnąć, bo naprawdę przegrywamy cały czas, dodamy. Słaby ten odcinek, znaczy możemy go wgrać, ale myślę, że nic się z tego nie stanie, jak tak ugramy taki odcinek krótki. A przynajmniej się szybciej wrzuci. Są zalety takiego odcinka, jak najbardziej, są zalety, a nie wady. Zbliża się walka dobra i zła od 7 wcześniej skaku, który okazał Dzień Duma i broni w bitwach na 16 na 6 garbunicy, Granic Duma, a Inteligencji Avengersów. Fajne. Fajny ten tryb może być jutro, no. Dobra, moi drodzy, koniec tego odcinka 237 z gry Fortnite. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Graliśmy tryby rankingowe, Battle Royale na solo. Niestety nam nie udało się nam wygrać, ale trudno, takie życie. Mam nadzieję, że młodego się odcinek podobał, także nie zapomnijcie oczywiście po sobie zostawić subskrypcji, dzwoneczki, łapki w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite, bo to i motywowania i tworzenia filmów z Fortnite i gier, no i live'ów. No i też mamy cel, czyli 700 subskrypcji do końca września tego roku. Także widzowie, żegnam się z wami i zapraszam was za chwilę na live z gry Fortnite. Że do zobaczenia.